Czy Preston właśnie zrujnował swoją grę już 2 tygodnie po tym, jak ona wystartowała przez event halloweenowy? Sprawdźmy to, już wam to pokazuję. Sprawdzimy to na najprostszych rzeczach, a mianowicie na huge'ach, gdzie jak możemy zobaczyć tutaj tych pierwszych huge'y, którzy były dodane, jest ich 540 exist, 560 exist, tutaj huge Shiba 453 exist, no przez 2 tygodnie się zebrało trochę, tak? Ten najnowszy 338, no to tak widać, że niedawno dodany. Tutaj ten najcięższy do wydropienia 193, ale tutaj was proszę, zobaczcie, nowy huge halloweenowy 1,2 biliona szansy na jego drop. Powiem wam tak, jest 4 godziny po update'cie. Zgadnijcie, ile już ich jest. Myślicie pewnie z 10 może, 15, 20, max? Nie. Jest ich 246, a przypominam, jest 4 godziny po update'cie i ta ilość cały czas rośnie. Zobaczcie, tutaj co minutę dosłownie dropi huge pet. Huge, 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 huge. Wszędzie tu jest huge. A wiecie dlaczego? Bo Preston dodał God potkę, która nie dość, że jest ciężko wydropić, to trzeba wydać masę robuxów, żeby ją dostać. I co jest najlepsze? Można ją jeszcze tradeować. Więc jak ktoś ma dużo gemów, proszę bardzo. Huge? Kupujcie. Wydawajcie na robuxy, zdobywajcie bardzo łatwe huge. A ja mam wykupione na przykład wszystkie Game Passy i co? Nawet nie mogę peta 1 na 10 milionów dostać. A ktoś, kto wydaje robuxy, może sobie co minutę dostać huge'a. Więc myślę, że trochę to może zabić Pets Go. Mam nadzieję, że nie i trochę to Preston jakoś naprawi może w następnym update'cie, ale zanim dojdzie do tego update'u, to już myślę, że naprawdę tutaj będzie z 3000, 5 tych huge'y. No jak patrząc na to, że po 4 godzinach jest 240, no to 2000 to tak za 2 dni powinno być. To tak do końca update'u z 5000 to no na pewno będzie. Szkoda, gra bardzo fajna, gra z potencjałem, no ale niestety wiadomo, że Preston lubi pieniądze, no a kto ma pieniądze, no to wyda dużo pieniędzy, tak? Tutaj wam mogę też pokazać screena, jak ktoś już ma 227 tych godpotek kupionych, więc no na pewno nie mało pieniędzy tam poszło w ruch, na 100% nie mało. A co jest jeszcze najlepsze? Nie można ich zdobyć w inny sposób. Tu już wam pokazuję, tutaj w merchancie ich nie dostaniemy. Czy można je wytworzyć może? Może da się je wytworzyć i ja tylko tak gadam zbędnie? Nie, nie da się ich wytworzyć. A może w ulepszeniach? Czy w ulepszeniach jest? No też nie mogę nawet wam kupić tą powerboarda i zobaczcie, no nie ma, ulepszone mam prawie całość, tu mi brakuje dosłownie dwóch upgrade'ów i nie ma nigdzie god potki do kupienia. No chyba że wprowadzi to Preston w następnym update'cie, co wątpię, naprawdę wątpię, więc naprawdę liczę, że nie zabije to Pets Go. Gra fajna, z potencjałem, jak mówiłem już, ale zobaczymy, co będzie. Ja się żegnam, na razie.